Bo sobie przykład, jak ja się otworzyłam z kebabem, mam niedaleko policję i straż miejską.
Mhm.
Gdzie mam jakieś kebaby porobiliśmy, ulotki, rabaty, pojechałam, pogadałam sobie z panami <laughs> policjantami i mówię, posłuchajcie, mundurowi mają zawsze u mnie minus piętnaście procent. Zawsze.
Mm.
Przyjeżdża pan w mundurze czy bez munduru, mówi pan, że z policją, zawsze jest minus piętnaście procent.
Gangsterzy minus trzydzieści.
<laughs> Tak, dokładnie.
<laughs>
Dokładnie, aż macie jeszcze mi chronić przyczepę.
Do lokalnego gangu pojechałem. Chłopaki, widzę, robicie robotę. Ja oglądałem film, jak zostać gangsterem, bardzo mi się podobał. <laughs> Macie tu trzydzieści procent zniżki.
Tak. Tak.
O, trzydzieści to nam będzie pani odpalała. <laughs>
Tak, tak, tak. Posłuchaj, więc no pojechałam, ale w każdym razie przyjęło się to. I teraz tak, mam Straż Miejska podjeżdża, policja, strażacy, e, Urząd Miasta jest niedaleko i każdy taki urzędnik ma u mnie te minus piętnaście procent. I to jest ściąganie klienta i on ma obok siebie ma kebaba, ale on przyjedzie do mnie, bo u mnie dostanie zniżkę, a tam nie dostanie zniżki.
Ja wiesz, co bym zrobił?
I to są te różne formy dotarcia do klienta.
Ja bym podpalił e, moją budkę, żeby przyjechali ci, ci, jak oni by przyjechali, to by się okazało, że to był żart i ja tylko dym puszczałem z boku i nie, ja was chciałem zaprosić, po prostu macie po kebabie.
A wiesz, to dlatego też bardzo ważne są tarasy otwarcia.
<laughs> Oni dziesięć tysięcy kary. <laughs>